Witajcie, z tej strony ponownie Karolina Pawlik. Dzisiaj kontynuujemy nasz cykl odpowiedzi na Wasze bardzo ciekawe pytania. Mam nadzieję, że wyciągniecie z tych odpowiedzi jak najwięcej informacji, które być może będą tym brakującym puzzlem w układance zwanej zdrowiem. Także przystępuję od razu do Waszych pytań i odpowiedzi. Pierwsze pytanie na dzisiaj. Czy można pić maślankę 3 razy w tygodniu? Czy to nie jest za dużo? Bo mówi się, że maślanka jest zdrowa. Tak, rzeczywiście mówi się dużo rzeczy. Ludzie lubią takie hasła, że to i to jest zdrowe, a to jest niezdrowe. Ja weryfikując różne dzienniki żywieniowe moich klientów, zauważam, że bardzo często jest tak, że to, co jest promowane jako zdrowe, niekoniecznie wszystkim służy. Pan czy pani się pyta konkretnie o maślankę. Wszystkie produkty mleczne mają prawie tą samą budowę białka. Nieważne, czy to jest mleko, kefir, śmietana, czy to jest ser żółty, biały, serek wiejski, serek topiony, czy to są lody. Wszystkie produkty, które wywodzą się z produktów mlecznych zwierząt kopytnych, mają bardzo charakterystyczną dla tej grupy zoologicznej grupę białek. W związku z tym trawione są prawie tym samym szlakiem metabolicznym i sfermentowanie tych produktów, czyli mleka, tak naprawdę nieznacznie zmieni strukturę tego białka. To znaczy, osoba, która ma problemy z mlekiem, to już jest symptom, znak, że ma nietolerancję białka mlecznego. I tak naprawdę to nie tyle chodzi o laktozę, która jest cukrem, chociaż laktoza też potrafi dużo złego zrobić, bo to jest wiadomo, że na cukrogennym podłożu nic nie jest w stanie się naprawić. Natomiast okazuje się, że to białka robią problem z naszymi jelitami, że to białka przyczyniają się do rozszczelnienia bariery jelitowej. Osoba, która przez długi okres czasu tkwiła w nałogu dolewania sobie przykładowo mleka do kawy, która w poniedziałek zjadła ser żółty, we wtorek dolała sobie mleko do kawy albo zrobiła cappuccino, w środę zjadła serek wiejski, a w czwartek zjadła owsiankę na mleku krowim, tak naprawdę błędnie tkwi w błędnym założeniu, że ma różnorodną dietę. I I rzeczywiście przez wiele lat w ten sposób, takim postępowaniem obciążyła sobie szlaki metaboliczne, które obsługują grupę białkową. Dlatego nadtrawienie białka fermentacją nie będzie wyjściem w sprawie. Polecam osobom, w ogóle nie tylko osobom chorym ze zniszczoną śluzówką, z problemami żołądkowo-jelitowymi, z migrenami, z zespołami bólowymi, z chorobami z autoagresji. Polecam wrzucić w rotację te produkty, które były przez Was zwyczajowo nadspożywane. Do zwyczajowo nadspożywanych produktów należą, to już wiecie, produkty, domyślacie się, produkty zbożowe i produkty mleczne. Dlatego picie codziennie maślanki albo kefiru w trosce o naszą florę jelitową nie będzie dobrym rozwiązaniem. Tutaj pytanie jest, czy o konkretną ilość razy, 3 razy. Ja u siebie zauważam, że raz w tygodniu już robi problem. Widzę, że mniejszy problem robią te tłuste rzeczy nabiałowe, czyli masło, śmietana 36, natomiast problem robią te chude. Im chudziej, im chudsze produkty nabiałowe, tym więcej białek alergennych. Trzeba sprawdzać po swoim układzie pokarmowym. Trzeba sprawdzać, jak reaguje przewód pokarmowy, jak reagują Wasze stawy. Jeżeli macie jakiekolwiek bóle, jeżeli macie suchości śluzówek, jeżeli macie nadprodukcję śluzu, to 3 razy w tygodniu picie maślanki nie będzie korzystne dla Waszych błon śluzowych. Także ja polecam czasową eliminację bądź rotację. Korzystam z tego protokołu. Oj, może tak za mocno to zabrzmiało, ale z tego postępowania dr Ewy Bednarczyk-Witoszek, diety dobrych produktów, czyli tego systemu od 3 do 7 dni, żeby zrobić przerwę. Czyli albo jadać co 4 dni, albo co 5 dni, albo jeszcze rzadziej. Tak mogłabym ogólnie odpowiedzieć na to pytanie. Kolejne pytanie, jakie pić herbaty? To było pytanie zadane przy filmiku o nowotworach. Dlatego będę mówiła o herbatach, czy też rozszerzę ten temat o napoje w kontekście chorób nowotworowych. Bardzo dobre pytanie. Ok. Działanie antynowotworowe mają te produkty, które wzbudzają alergię. Brzmi to trochę enigmatycznie. Kiedyś to rozwinę, jeżeli będzie taka potrzeba. Szukamy produktów, które alergizują osobę dotkniętą nowotworem. Jakie to będą produkty? To będą produkty takie jak przykładowo orzechy z nerkowca. Tylko jak wypić orzecha z nerkowca? Polecam przykładowo mleko, zrobić mleko z orzechów nerkowca, czyli zalać orzechy nerkowca wodą, potem zmiksować i potem mamy takie mleko. Mleko, można to mleko dodać nawet do herbaty i zrobić taką ala bawarkę, można z tego zrobić budyń.
Na skrobi ziemniaczanej, waniliowy. Ok, ale wróćmy do tego, jakie płynne rzeczy pić. W postępowaniu nowotworowym są takie zioła, które wybitnie dobrze działają na komórki nowotworowe. Do nich należą wrotycz, glistnik, piołun, szałwia, mniszek, grawiola, aloes, żeńszeń, padma basic, wilka kora, sok z jeżówki, herbata imbirowa, zielona herbata. Można też wspomóc się witaminą C. Część z tych produktów to są uznawane paraleki w medycynie, powiedzmy tej niekonwencjonalnej, mają działanie antynowotworowe, także jeżeli ktoś się zastanawia, jak można wspomóc leczenie nowotworu, to można sobie zainteresować się tymi ziołami, które wymieniłam. Co trzeba pamiętać przy nowotworach, że nowotwór funkcjonuje na zasadzie takiej, że cukry proste napędzają komórkę nowotworową. Co to są cukry proste? Nieraz było wspomniane na tym kanale. Cukry proste to są owoce, soki owocowe, to jest miód. Także nie polecam osobom, które zachorowały na nowotwór, słodzenie herbaty miodem. Nie polecam picie soków owocowych, ponieważ tym sposobem dokarmiamy komórkę nowotworową. Ogólnie w medycynie przyjęło się tak, że to, co podnosi cukier, czyli postępowanie dietetyczne w chorobach cukrzycy jest identyczne jak postępowanie dietetyczne w chorobach nowotworowych. Czyli to, co u cukrzyka podniesie cukier, to u nowotworowca napędzi rozrost komórek nowotworowych. Także unikajmy tych produktów, które nie są zalecane w cukrzycy. Zioła, wszystkie zioła ja traktuję jako sproszkowane warzywo. Co to znaczy? Każde zioło, tak jak każde warzywo, wywodzi się z konkretnej rodziny botanicznej. I tak, przykładowo ostropest, rumianek, krwawnik czy piołun wywodzi się z jednej i tej samej rodziny botanicznej astrowatych. I osoba, która codziennie pije cykorię przykładowo i mniszka, jest to popularne ostatnio, te rośliny są spokrewnione z astrowatymi, pije, z punktu widzenia alergologii pije codziennie to samo. Także w ramach nieobciążania szlaków metabolicznych proponuję rozeznać się, jakie produkty, jakie rośliny wywodzą się z konkretnych rodzin botanicznych. U mnie w standardzie, u mnie w gabinecie jest taki standard, że każdemu swojemu klientowi przekazuję taką listę z segregacją na poszczególne, segregacją warzyw na poszczególne rodziny botaniczne i nie trzeba tego znać na pamięć, wystarczy po prostu sobie raz, dwa razy przeczytać i już mniej więcej wiemy, że przykładowo ziemniak, papryka, bakłażan, pomidor wywodzi się z jednej rodziny botanicznej, są to psiankowate, baldaszkowate, to jest przykładowo marchewka, pietruszka, seler, koper, żeńszeń. Żeńszeń to jest jedna rodzina i osoba, która leczy się żeńszeniem, a codziennie przykładowo w przeszłości piła buliony gotowane na marchewce, pietruszce, selerze czy te rosoły, ona tak naprawdę niekoniecznie wyleczy się żeńszeniem, ponieważ ciągle podtrzymuje szlaki metaboliczne przeładowane tymi roślinami z grupy baldaszkowatych. Także to mówię tak w kontekście ziołolecznictwa, ponieważ sama zauważyłam, że ziołolecznictwo bez respektowania przeciążeń metabolicznych ma słabe efekty i ludzie się zastanawiają, dlaczego jedno zioło wyleczy, a drugiemu zaszkodzi, albo nie wyleczy, albo nie będzie miał żadnych pozytywnych objawów. Czyli polecam jadać różnorodnie. Polecam jadać różnorodnie i pić różne herbaty też w sposób różnorodny, czyli nie codziennie mięta, nie codziennie rumianek, tylko jednego dnia mięta, drugiego dnia rumianek, trzeciego dnia cykoria, czwartego kawa prawdziwa, piątego herbata czarna i tak dalej, i tak dalej. Kolejne pytanie. Rozumiem, że anemia z niewchłaniania żelaza będzie miała swoje podłoże w jelitach, ich nieszczelności i w źle zbilansowanej diecie. Skąd wiadomo, że jelito jest nieszczelne? Czy to prawda z tym sokiem z buraków? Bardzo fajne pytanie, szczególnie odnośnie tego soku z buraków. Zaraz odpowiem. Najpierw, jeżeli chodzi o anemię. Rzeczywiście, to co Pani mówi, jest prawdą, to co pisze, będzie miało swoje podłoże w jelitach, czyli każde zaburzone wchłanianie jakiegokolwiek mikroelementu, makroelementu będzie związane oczywiście z nieszczelnością jelit, stąd głównym moim motorem napędowym w całej mojej pracy jest zaprowadzenie szczelności jelit w każdej chorobie. Jest to punkt wyjścia. Jakie, Pani się pyta, po czym poznać, że mamy nieszczelne jelita? Można długo wymieniać objawy, które świadczą o nieszczelnych jelitach, ale powiedzmy, żeby jakoś to usystematyzować, podpowiem. Pierwsza rzecz, patrzymy na nasz układ pokarmowy, jak się jak się zachowa, czyli patrzymy na to, jak często mamy wzdęcia, czy po jakich pokarmach mamy wzdęcia, gazy, po jakich mamy odbijanie, czkanie. Odbijanie, czkanie często jest symptomem zbyt dużej porcji, także to znak, że nieodpowiednio dobraliśmy dawkę pożywienia. Refluks, takie uczucie pieczenia, boleści w żołądku, biegunki, zaparcia, to już będzie świadczyło o tym, że mamy rozszczelnioną barierę jelitową. Kolejnym takim układem, na który zwracamy uwagę, to jest układ oddechowy. Po układzie oddechowym można bardzo szybko stwierdzić, czy ktoś ma dobre śluzówki, czy nie, bo tak naprawdę ktoś może powiedzieć, no jak, no ale gdzie Krym, gdzie Rzym, czyli mamy tutaj przykładowo boli nas gardło, a ja mówię o szczelności jelit. Tak, bo to jest tak naprawdę ta sama śluzówka, ona ciągnie się od ust po odbyt i tak naprawdę to, że mamy objawy w tej części, będzie dowodem na to, że z dużym prawdopodobieństwem mamy objawy w tej części, tylko one uaktywnią się albo później, albo objawią się zupełnie niespodziewanymi przez nas objawami, typu bóle w stawach, typu bóle migrenowe. Dlatego wracając do układu oddechowego, patrzymy, czy nie ma drapania, czy nie ma takiej potrzeby odkasływania, pokasływania, czy nie ma suchości w gardle. Laryngolog powie Wam, że w momencie, kiedy macie wydzielanie, czyli śluzówka wydziela żel, to świadczy o tym, że jesteście jeszcze w miarę młodym organizmem, jeżeli chora śluzówka reaguje żelem, śluzem. Natomiast jeżeli macie już suchość, czyli po produkcie macie taką wielką potrzebę napicia się wody, ogólnie macie suche usta, suche oczy, macie problem z założeniem soczewek kontaktowych, bo po prostu macie taką suchość, że to Wam nie pozwala. Kobiety mają suchą pochwę. Suchości mogą być w różnych częściach ciała. To już świadczy o tym, że jest to symptom starzejącej się śluzówki, czyli nie ma już tego zabezpieczenia w postaci żelu, śluzu, tylko jest już ta forma zaawansowana. I wtedy te osoby nie powinny unikać tłuszczu w diecie, a zazwyczaj niestety stronią od tłuszczu. Czyli tak, odchrząkiwanie, wydzielanie duszności, pokasływanie, ściekanie po tylnej ściance gardła, nadmiar flegmy, Zatoki przewlekłe, łzawienie w oczu, gdzieś tam zaburzenia słuchu, bóle ucha, szumy uszne, przykładowo od nadmiaru białek zwierzęcych, to są również symptomy rozszczelnionej śluzówki. Bóle migrenowe, wszystkie w ogóle zespoły bólowe, one widzę, że są powiązane również z nieszczelną śluzówką. Bóle mięśniowe, niewłaściwy stan skóry. Także można by wymieniać i wymieniać. W ogóle z tego, co zauważam, to większość chorób, chorób z autoagresji też, czyli wszystkie symptomy, które przejawiają się w chorobach z autoagresji, one są powiązane z nieszczelną śluzówką. Zresztą nawet jak czytacie książkę jednej z wybitnych alergologów w Polsce, Danuty Myłek, ona jak pisze o cukrzycy typu 1, to w definicji podaje, że jest to choroba z autoagresji, która jest spowodowana silnym rozszczelnieniem bariery jelitowej. Także wszystkie choroby z autoagresji powinny być leczone moim zdaniem na nietolerancję, alergie, nadwrażliwości pokarmowe. Czy test buraczany jest właściwym testem na sprawdzanie szczelności bariery jelitowej? Nie, nie jest właściwym testem i trochę się nie dziwię przedstawicielom medycyny akademickiej, że podśmiewują się z osób, które reprezentują przeciwległy nurt, czyli z medycyny naturalnej. Dlaczego? Rzeczywiście czasami osobom, które zajmują się medycyną naturalną, brakuje wykształcenia biochemicznego i w związku z tym przekazują informacje, które mogą wprowadzać ludzi w błąd. Nie sprawdzamy szczelności jelit, nie da się sprawdzać szczelności jelit poprzez test buraczany, ponieważ trzeba wiedzieć, że to, czy nasz mocz będzie miał żółty czy czerwony kolor po burakach, jest związane z tym, w jakim stopniu nastąpi degradacja betanin, czyli tego barwnika w buraku. I ten barwnik może być zarówno żółty, jak i czerwony. Może być żółty i wtedy jak będzie żółty i to będzie wciąż barwnik z buraka, no to jego siłą rzeczy nie zauważymy, bo nasz mocz jest żółty, barwnik jest żółty. W związku z tym osoba, która oddala mocz na kolor żółty po burakach, niekoniecznie ma szczelne jelita. To wcale nie jest weryfikator. To, czy będzie żółty czy czerwony, będzie powiązane z wieloma różnymi czynnikami. Po pierwsze, czy przykładowo, jak funkcjonuje jej przewód pokarmowy, czy w danym dniu sporo jadła witaminy, produktów z witaminą z grupy C, z witaminą C, czy będzie miała dużo żelaza tego dnia, czy ma właściwe pH, czy ma kwaśne pH, czy ma bardziej zasadowe pH. Będzie zależało od tego, jaką florę danego dnia ma ta osoba. Także nie możemy weryfikować szczelności jelit poprzez test buraczany i chcę Was wyprowadzić z tego błędu, bo mam wiele osób, które mają silnie rozszczelnioną błonę śluzową i to widać po innych symptomach, natomiast mówią, że nie sikają na kolor czerwony. W związku z tym uważają, że mają szczelne jelita. To wprowadza ludzi w błąd. Ok, myślę, że na ten moment kończymy. W kolejnym odcinku znowu przejdziemy do Waszych komentarzy i do odpowiedzi. Pozdrawiam Was.